Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak brzmi prawdziwe imię twojej duszy? Wyobraź sobie taką scenę. We śnie pytasz wszechświat: jakie jest imię mojej duszy? Na początku otrzymujesz tylko ciszę, głęboką, ciężką, jakby sam wszechświat wstrzymał oddech. Pytasz ponownie, zdesperowany, a nawet trochę oburzony, przecież nawet psy mają imiona. I wtedy, jakby z kuźni samego stworzenia, pojawia się coś, metalowa płyta, zimna i wieczna, z wypalonym na niej jednym słowem: Ilijan. To nie jest tylko imię, to objawienie. Przeanalizujmy, co się właśnie wydarzyło. Cisza to przestrzeń, w której żyje duch odmawiający zbyt szybkiego nazwania, przypominająca, że prawda o duszy nie jest dla codziennych ust. Twoje oburzenie? To duchowy głód. Ból, aby nie tylko czuć, ale wiedzieć, naprawdę wiedzieć, kim jesteś, poza słowami. A potem metalowa płyta, solidna, nieugięta. To archetyp boskiego zapisu, kosmicznej przysięgi, czegoś wypalonego w korzeniach bytu. Imię twojej duszy, Ilijan, pojawia się niewyszeptane, ale naznaczone ogniem, niosące ciężar przeznaczenia i świętości. Ale co oznacza Ilijan? Nazwa ta wywodzi się z tradycji słowiańskich i bałkańskich, szczególnie bułgarskich, jako forma Eliasza, Eliahu, co po hebrajsku oznacza mój Bóg to Jahwe. Pomyśl o tym. Być Ilijanem to należeć do światła, być wiernym głębszemu powołaniu, być nosicielem duchowego ognia. Sam Eliasz nie był zwykłym prorokiem. Był ognistym mostem między światami, uniesionym do nieba w ognistym rydwanie. W tradycji żydowskiej jest on duszą, która odwiedza nas w chwilach inicjacji i nadziei, symbolem oczekiwanego odkupienia. Niektórzy mówią, że rdzeń Il jest również związany ze światłem. W sanskrycie słowa takie jak Ila niosą ze sobą znaczenia boskiej kobiecości, obrończyni ludzkości. Więc co to oznacza, jeśli imię twojej duszy to Ilijan? Twój sen nie był przypadkowy, był duchowym przesłaniem. Mówi, że twoja dusza jest wykuta w ogniu, wierna światłu, ukształtowana przez starożytne śluby, być może nawet niosąca echa poprzednich wcieleń lub misję łączenia światów, tak jak Eliasz. Kiedy wszechświat w końcu odpowiada, nie daje ci tylko imienia, daje ci przeznaczenie. Ilijan, dusza ognia, strażnik prawdy, zawsze wierny światłu.